Chwała Bogu, siostry i bracia, witam wszystkich serdecznie. W imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa witam wszystkich, wszystkie uczennice i uczniów Jezusa Chrystusa, wszystkich sympatyków. Witam też naszych gości z Lipska i Opola Lubelskiego, Lubelskiego, brata pasterza Darka, siostry brata. Mamy szczególny czas. Ukraina. Czas szczególny. Czas apokalipsy. Czas, kiedy imperium zła zaatakowało Ukrainę. Kiedy oglądam te bombardowania w telewizji do pierwszej w nocy czasem i się modlę, bo to mnie pobudza do modlitwy, kiedy widzę te potężne bombardowania. To mnie pobudza do modlitwy, żeby Bóg posłał swoją armię, żeby pomieszał w głowach najeźdźcom, żeby też dał upamiętanie. I był moment, kiedy rosyjski samolot został zestrzelony przez rosyjski okręt. I dzisiaj słyszymy, że pięć tysięcy Rosjan nie chce iść na walkę z Ukrainą. I Ukraina, nasz kraj. Dzisiaj czujemy się wszyscy Ukraińcami. I patrzymy na Polskę, jak Polska się zachowuje i jest to też dobry czas dla Polski. Jest wspaniała wymiana Polska-Ukraina. Polska przyjmuje ukraińskie kobiety i dzieci, a wysyła broń, polskie rakiety. Okazuje się, że te rakiety, które się nazywają Piorun, są niezwykle, niezwykle skuteczne w zestrzeliwaniu rosyjskich samolotów szturmowych i helikopterów. Czas apokalipsy. W natchnionym przez Boga przesłaniu w Księdze Apokalipsy czternaście dwanaście Apostoł Jan wskazuje, co będzie ostatecznym wynikiem zrozumienia i przyjęcia Bożego przesłania w czasie końca. Apostoł stwierdza, że przesłania te ukształtują ludzi, o których można będzie powiedzieć, tu się okaże wytrwanie świętych, którzy przestrzegają przykazań Bożych i wiary Jezusa. Mamy nadzieję na wytrwanie Ukraińców w tym zbrodniczym ataku rosyjskim. Mamy nadzieję, bo zastanawialiśmy się często, tam na Ukrainie są zbory, duże zbory Jezusa Chrystusa i co się dzieje? I wychodzi na to, wygląda, że to na ten czas te zbory właśnie powstawały, duże zbory, by walczyć w modlitwie o Ukrainę. I cały świat jest zdumiony, bo to przecież miało być kilka godzin, kiedy będzie zajęty Kijów, będą obsadzone prorosyjskie władze, a tymczasem widzimy, że modlitwa jest szczególną bronią. To słowo przetłumaczone jako wytrwanie można lepiej przetłumaczyć jako wytrwałość. Dzięki łasce Boga jego lud wytrwa w próbach czasu końca i zwycięży. I tak jak dzisiaj musi wytrwać Ukraina w tej próbie czasu i zwyciężyć. Mamy nadzieję, że ta amerykańska broń dotrze we właściwe miejsce i we właściwym czasie. Mamy nadzieję, że te niemieckie rakiety w końcu dotrą, bo cały świat się śmiał, że Niemcy wysłali pięć tysięcy hełmów na Ukrainę. Wierni Boży doświadczują prześladowań, ale nie mogą zrezygnować ze swoich przekonań. Widzimy, że Antychryst działa. Działa przez ludzi, działa przez zbrodniarzy i ta wiara Jezusa, jak ważna jest wiara Jezusa, to jest ten fantastyczny szczegół. Otóż wierzący w czasach końca mają nie tylko wiarę w Jezusa, ale wiarę Jezusa, taką, jaką miał Jezus. Czym jest ta wiara?
Wiara Jezusa jest tą wiarą, jaką Jezus Chrystus miał na krzyżu. Kiedy został ukrzyżowany, poniósł na sobie całą hańbę ludzkości, wszystkie grzechy i czuł się opuszczony przez Boga. Czy dzisiaj Ukraina może się nie czuć jakby opuszczona przez Boga? Ale widzimy, że jednak Bóg nie odwrócił się od Jezusa, bo tak samo cierpiał jak Jezus. Na krzyżu tak Ojciec cierpiał w niebie, patrząc na Niego. Jezus w pewnym momencie zawołał: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Ale w rzeczywistości Ojciec nie opuścił swojego Syna. Oczy cały czas spoczywały na Nim i widzimy, że oczy Boże spoczywają też dzisiaj na Ukrainie. Jezus w ostatnich słowach powiedział: Ojcze, w ręce Twoje polecam ducha mego. I my dzisiaj polecamy Ukrainę w ręce Boże. Wiara. Musimy mieć tą ogromną wiarę, żebyśmy mogli w modlitwie walczyć o dobre rzeczy. Walczyć o nas, o nasze rodziny, o nasz kraj i o innych braci i siostry, niezależnie w jakim są kraju. Modlimy się też o chrześcijan w Rosji, by się modlili właśnie o odwagę, żeby się przed, przeciwstawili tyranowi. Coraz więcej ludzi odważnych wychodzi na ulicę w Rosji. Są oczywiście bici natychmiast, wciągani do policyjnych samochodów, tam bici, ale jest wiara, że sami Rosjanie mogą obalić tyrana. Nieraz już się tak działo w Rosji. Wiara. Wiara jest ze słuchanie, a słuchanie przez Słowo Chrystusowe, jak mówi list do Rzymian. W naszych modlitwach dzisiaj prosimy Boga, by dał nam wytrwałość w trudnościach i próbach, dał wytrwałość dla Ukrainy.
Modlimy się, by dał nam siłę do posłuszeństwa Jego woli we wszystkich sprawach życia. Prosimy o dar wiary, która napełnia nas, przygotowuje na różne kryzysy, tak w naszym osobistym życiu, jak i w dziejach naszego kraju, jak i w dziejach świata, dzisiaj w dziejach Ukrainy. Dzięki tej wierze wytrwamy i będziemy żyć z Panem Jezusem w wieczności. Amen.